Z wyniku wyborów prezydenckich ogólnie jestem zadowolony. Uzyskałem duże poparcie, z którego jestem wręcz dumny. Pokonałem kilku faworytów tych wyborów, na których mówiono, że na pewno będą w drugiej turze. Druga tura jest dla mnie jednak sporym zaskoczeniem, nie obstawiałbym takiego rozwoju spraw. Dziękuję wszystkim za oddane na mnie głosy. Obiecuję, że mimo iż nie zostałem wybrany prezydentem, będę starał się realizować swój program wyborczy. Dziękuję, gratuluję wszystkim kontrkandydatom i życzę powodzenia w dalszej drodze w Pol. Trudno mi teraz na gorąco oceniać sytuację związaną z wyborami parlamentarnymi. Naprawdę nie chciałbym teraz wysuwać jakichś niepoprawnych politycznie wniosków, aby nie skrzywdzić kogoś niewinnego. Na pewno w partii musimy jeszcze ciężej pracować, aby kolejne wybory nie były już dla nas niemiłym zaskoczeniem.